Po raz kolejny Piąte Liceum Ogólnokształcące im. Adama Mickiewicza w Częstochowie było gospodarzem finału pisemnego konkursu Spelling Quiz. Pierwszą nagrodę, wyjazd do Brukseli, ufundowała europosłanka Jadwiga Wiśniewska.
Water.
Water.
To była prawdziwa bitwa na spelowanie.
Czyli szybkim literowaniu słów angielskich przez uczniów szkoły średniej i szkół podstawowych.
Pomysłodawcą konkursu na mistrza angielskiej ortografii już w 1991 roku jest Marzanna Gromotowicz.
Wydaje mi się, że w tej chwili język angielski to już nie jest ten nowy obcy język, tylko język, którym po prostu każdy powinien posługiwać się. Równie dobrze, tak jak swoim językiem ojczystym.
Oliwia z Żarek w spelowaniu radziła sobie całkiem nieźle i nic dziwnego, bowiem...
Angielski towarzyszy mi od dziecka, bardzo lubię ten język, po prostu jest on też językiem międzynarodowym, dlatego po prostu uważam, że ucząc się po prostu tego języka na pewno mam duże szanse w przyszłości. Wiadomo, w podróżach czy chociażby nawet w jakichś komunikacjach też właśnie międzynarodowych bardzo mi się ten język po prostu przyda.
A w nagrodę do Brukseli wraz z opiekunem pojedzie Zuzanna Michalczyk z Liceum Słowackiego. Zapewne z taką znajomością angielskiego nie będzie żadnych barier językowych. Nauczyciele podkreślają, że nauka języków obcych to korytarz do lepszego życia.
Współczesna młodzież musi mówić w obcych językach, nie tylko pięknie w języku polskim, ale również w obcych językach. Język angielski teraz już jest, można powiedzieć, językiem obowiązującym we wszystkich państwach.
A przecież nam wszystkim zależy na tym, żeby jednak te kompetencje komunikacji stały jak na najwyższym poziomie. I tak jest właśnie w Mickiewiczu.
Inny język to inna wizja życia. Znajomość obcego języka oznacza, że wszędzie jesteśmy w domu.
Idziemy w dobrym kierunku, że poziom nauczania angielskiego w szkołach jest w tej chwili naprawdę wysoki. Jak chociażby dzisiaj mamy taki przykład, prawda, konkurs ortografii angielskiej. To jest znakomita inicjatywa. Ja widzę także, że młodzież bardzo się interesuje na przykład Stanami Zjednoczonymi. W naszym amerykańskim centrum gościmy grupy młodzieży, które właśnie są zainteresowane kulturą, przyrodą w Stanach Zjednoczonych. Odwiedzają nas, bo chcą spotkać się z konsulami, chcą dowiedzieć się czegoś więcej.
W naszej szkole młodzież może uczyć się języka francuskiego, hiszpańskiego, niemieckiego. Mamy bardzo szeroką ofertę.
Warto dodać, że uczniowie, a przede wszystkim uczennice z Liceum Mickiewicza z elektryzującym wdziękiem przenieśli widownię do Nowego Jorku, fantastycznie prezentując musical.
Cicero, Lipschitz, 4, 8, Squish.